Podcast Ku spełnieniu dla wszystkich, którzy pragną żyć pełnią swojego potencjału i w zgodzie ze sobą. Witam Was w 54. odcinku podcastu Ku spełnieniu. Tutaj Justyna Grochocinska z pracowni transformacji wewnętrznej Slow Soul. Dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego doskwiera nam brak motywacji do pracy. Grudzień jest takim szczególnym okresem, kiedy jest nam wyjątkowo trudno znaleźć w sobie motywację do pracy. Każdy z nas jest już zmęczony całym rokiem, każdy z nas już odlicza do wolnego. Skreślamy daty w kalendarzu, byleby tylko dobrnąć do świąt. Ale taki przewlekły brak motywacji pojawia się także w ciągu roku. I w zależności od naszego stopnia znużenia naszym zawodem, naszą profesją czy naszym aktualnym stanowiskiem, brak motywacji do pracy może pojawiać się nawet codziennie. Oczywiście staramy się sobie pomóc, staramy się motywować siebie, staramy się rozwijać, czytać książki, słuchać podcastów, żeby znaleźć gdzieś w sobie motywację, żeby znaleźć ten cudowny sposób na to, żeby wreszcie zachciało nam się chcieć. Niemniej jednak z jakiegoś powodu te wszystkie metody nie działają, nie przynoszą długotrwałego efektu. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego po pierwsze nie mamy motywacji do pracy i dlaczego takie warsztaty, książki, podcasty, porady, ćwiczenia coachingowe nie przynoszą tutaj efektu? Dzieje się tak dlatego, że wszystkie te metody nie dotykają źródła problemu. A źródłem problemu, przyczyną tego, że nam się nie chce, że nie jesteśmy zmotywowani, jest nic innego jak to, że praca, którą wykonujemy, zadania, które robimy, nie są w zgodzie z nami, nie są w zgodzie z tym, kim jesteśmy na poziomie duszy. I lub sposób, w jaki je wykonujemy, nie jest właśnie w zgodzie z tym, kim jesteśmy na poziomie duszy. W momencie, kiedy wkraczamy na taką ścieżkę naszej duszy, pracować w przestrzeni, która jest tą naszą właśnie strefą geniuszu, wtedy pojawia się motywacja, pasja, fascynacja tym, co robimy.
Wstajemy rano z łóżka i nie możemy doczekać się, aż zacznie się ten nasz dzień pracy. Jesteśmy cały czas zmotywowani i nie musimy sztucznie wywoływać tej takiej chęci do pracy, ponieważ to, co robimy, płynie prosto z naszego serca, jest w zgodzie z nami na poziomie duszy. Ale żeby robić coś w zgodzie ze ścieżką swojej duszy, z celem swojej duszy, w zgodzie ze sobą, najpierw należy dowiedzieć się, kim jesteśmy na poziomie duszy, jaki jest ten cel naszej duszy, jak wygląda ścieżka naszej duszy, jakie są nasze dary, umiejętności, taki najwyższy potencjał. I kolejnym takim kluczowym krokiem jest także odblokowanie tego potencjału, który często jest bardzo mocno zablokowany, czy przez jakieś bloki, restrykcje, czy przez nasze przekonania, które zdobyliśmy w ciągu tego życia. Dlatego, aby w pełni zacząć korzystać z swojego potencjału, w pełni świadomie kroczyć ścieżką swojej duszy, co powoduje właśnie to, że to, co robimy, jest dla nas fajne, ekscytujące, ciekawe, należy najpierw dowiedzieć się, uświadomić sobie, kim jestem na poziomie duszy, jakie są moje umiejętności, dary, gdzie leży moja strefa geniuszu. I jeśli chcesz chodzić do pracy z uśmiechem na twarzy, chcesz robić to, co kochasz i to, co podpowiada Ci Twoje serce, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na konsultację wstępną. Na tej konsultacji opowiem Ci o tym, w jaki sposób, pracując ze mną, możesz odkryć to, kim jesteś na poziomie duszy, w jaki sposób możesz to odblokować, w jaki sposób możesz zaczerpnąć z tego swojego najwyższego potencjału. Dowiesz się także na tej konsultacji, co jest konieczne, niezbędne do tego, aby taka transformacja przebiegła w jak największej korzyści dla nas, jak z takiego procesu wynieść jak najwięcej dla siebie. Link do konsultacji jak zawsze znajdziesz w opisie podcastu. Życzę Ci serdecznie, żeby to był Twój ostatni grudzień w życiu, kiedy idziesz niezmotywowana do pracy. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.